Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy kontynuowali temat dla początkujących hodowców i kolejny temat, który będziemy brali na tapetę, będzie dotyczył nieśności. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście gdybyście mieli jakieś pytania, coś by było niejasne, to piszcie w komentarzach, będę się starał na wszystko odpowiadać. No i ogromna prośba do Was o zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji. Moi drodzy, jeżeli chodzi o nieśność u drobiu, to tak dla początkujących hodowców, którzy nie wiedzą. Żeby kury się dobrze niosły, potrzebują odpowiednich warunków do nieśności. Średnio zakłada się, że kura w ciągu 24 godzin powinna znieść jajko. Oczywiście mówimy o kurze zdrowej, która już się niesie, czyli po tym 22 tygodniu. I jak to wygląda, moi drodzy? Jeżeli kupujemy kury zdrowe, jeżeli kupujemy kury młode i po jakimś czasie wiemy, że te kury już się powinny nieść i faktycznie zaczynają się nieść, to żeby poprawić tą nieśność i żeby ona była na zadowalającym poziomie, powinniśmy dążyć do odpowiednich warunków. Ja Wam teraz te warunki przedstawię, ja już o nich mówiłem 15 razy, natomiast warto powiedzieć to jeszcze raz dla początkujących osób, które dopiero zaczynają. Więc tak, jeżeli chodzi o nieśność, to dążymy do warunków, które będą w hodowli związane z odpowiednią temperaturą, z odpowiednim oświetleniem. Oprócz tego musimy pamiętać o wilgotności, która ma mniejszy wpływ, ale też ma na nieśność, o pokarmie i poziomie stresu. Trochę rozwinę te wątki, wszystko macie u mnie na kanale, jeżeli chcecie sobie jeszcze bardziej te wątki rozwinąć. Każdy z tych czynników jest omówiony oddzielnie. Natomiast tak bardzo pokrótce. Jeżeli chodzi o temperaturę, musimy dążyć do tego, żeby temperatura była na poziomie około 15-20 stopni. Rozumiem, że jeżeli macie mały kurnik, macie małe warunki, ta temperatura zimą może być nieosiągalna, ale musimy starać się chociaż sprawić, żeby temperatura była na plusie, chociaż żeby te 2-3 stopnie były na plusie. Duży wiatr, śnieg, deszcz nie pomaga w odpowiedniej nieśności, natomiast im będzie cieplej zimą w kurniku, tym lepiej. Jak poprawić to ciepło i tak dalej? Możemy na przykład lepiej zaizolować kurnik, możemy na mniejszej przestrzeni trzymać więcej kur lub po prostu dać więcej ściółki w postaci tej słomy do kurnika. No i teraz oprócz tej temperatury kolejnym, słuchajcie, czynnikiem jest oświetlenie. Tutaj zaleca się, żeby było te 14-15 godzin dnia świetlnego. Po prostu jeżeli wcześniej robi się ciemno, trzeba mieć jakieś oświetlenie w kurniku i kurom doświetlać. Są jakieś tam automatyczne włączniki, wyłączniki, więc my nawet się nie musimy tym przejmować, tylko po prostu to światło samo się zapala i samo gaśnie, ale jest to bardzo ważne. Ważne jest to, żeby to światło było równomiernie rozmieszczone o barwie jasnej, o barwie białej lub o barwie żółtej. Teraz bardzo ważna kwestia dotycząca pokarmu. Pokarm powinien być zróżnicowany, tak samo jeżeli chodzi o wodę. Woda musi być cały czas dostarczana z wiadomego źródła. Pokarm w postaci, słuchajcie, zboża, warzyw, zielonki dla kur też powinien być na bieżąco dostarczany, zróżnicowany. Ja tu nie będę się rozwijał jaki, też są odcinki na ten temat, każdy może sobie sprawdzić. Natomiast to jest podstawa, która musi być dla kur po prostu zawsze zapewniona. No i poziom stresu tutaj, żeby ten stres był jak najmniejszy, czyli wchodzimy do kurnika wtedy tylko i wyłącznie, kiedy potrzebujemy, albo ewentualnie, żeby kury obserwować. No i co bardzo ważne, jeżeli już trzymamy kury, to najlepiej trzymać je oddzielnie, bez innych zwierząt, żeby miały ciszę i spokój, żeby się nie stresowały. I to są tak naprawdę podstawy tego, co trzeba wiedzieć. Oprócz tego dochodzą gniazda, tak jak już mówiłem, gniazda powinny być, słuchajcie, na lepiej tej samej ścianie, gdzie są drzwi do kurnika. Kiedy kura siada do gniazd, widzi bezpośrednio ścianę, nic ją nie rozprasza, nie widzi drzwi wyjściowych. No i jeżeli o to zadbacie, jeszcze jest ta wilgotność, no ale ta wilgotność już tutaj w takiej małej hodowli bardzo trudno jest zachować na odpowiednim poziomie, więc na tym się nie będziemy skupiać. Natomiast im bardziej będą te czynniki zbliżone do tych, o które wymieniłem, czyli będzie odpowiednia temperatura, oświetlenie, pokarm i tak dalej, tym te kury będą Wam się lepiej niosły. Im ona będzie bardziej odbiegała w Waszej hodowli od tego, co powiedziałem, tym kury mogą się gorzej nieść. Pamiętajcie, że na nieśność również wpływa choroba kur, kiedy kury mają robaki, kiedy kury są chore, po prostu tej nieśności może nie być. Tak samo jeżeli kupiliście kury, a czasami się tak zdarzy ze złym materiałem genetycznym, kury po prostu się nie niosą, rzadko się to zdarza, ale może, wtedy też kury nam się nie będą niosły. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której jeszcze wspomnę, natomiast tak bardzo pokrótce, dotycząca pierzenia. Po pierwszym roku, od pierwszej nieśności mniej więcej kurom wypadają pióra i przestają się nieść. To jest naturalne u tych ptaków grzebiących i przez około miesiąc, dwa możecie nie mieć jajek. Jest to całkowicie naturalne, normalne. Ludzie sobie zastępują to w ten sposób, że dokupują po jakimś czasie drugi rodzaj, czy w ogóle drugie kurki po to tylko i wyłącznie, żeby cały czas te jajka w tej hodowli mieć. Natomiast musimy się na to przygotować, że będzie taka delikatna przerwa u kur i to jest całkowicie normalne. I to, co do nieśności, powinno Wam jak najbardziej wystarczyć. Jeszcze, bo tutaj ten odcinek chciałbym poświęcić też trochę o jajkach, więc chcę Wam powiedzieć, jak przechowywać, gdzie trzymać, więc pokrótce. Jeżeli chodzi o przechowywanie jajek, to słuchajcie, przez 3 tygodnie spokojnie, jeżeli nie będą w jakiejś tam bardzo dużej temperaturze trzymane, można te jajka spożywać, można je jeść, no zalecane, żeby były w chłodzie trzymane. Pamiętajcie, żeby jajka od kurek zbierać codziennie, żeby jej nie korciło, bo kury mają taką tendencję później do dziobania jajek. No i nie jest to nic fajnego, kiedy wchodzimy, mamy te jajka pozbierać, a tu się okazuje, że kury nam te jajka podziobały. Także na bieżąco, jak widzicie, że kury jajka niosły, zniosły, trzeba po prostu te jajka następnego dnia albo tego samego dnia, najlepiej wieczorem, jak już wszystkie zniosły, te jajka pozbierać. Co jeszcze bardzo ważne, jeżeli chodzi o jajka. Jeżeli chodzi o kolor skorupki, to tutaj w zależności od upierzenia kury wiadomo, że im kurka będzie ciemniejsza, tym to jajko powinno być ciemniejsze, no ale nie sugerujemy się, bo tu też jeden z widzów mówił, że jeżeli kury ma czarne, to jajka skorupki od jajek powinny być czarne. Nie, tak to nie działa. Tu chodzi bardziej o to, że to jajko może być trochę bardziej kremowa, skorupka trochę bardziej czerwona. Nie ma to znaczenia. To nie oznacza, że kura niesie jajko jakieś fermowe, bo skorupka ma inny kolor, także o tym pamiętajcie. I jeżeli chodzi o jakiekolwiek żółtko i skład tego jajka, to wszystko zależy od pokarmu.
Jajko i skład jajka jest, słuchajcie, o tyle, o ile bardziej to jajko będzie miało więcej wartości odżywczych w momencie, kiedy kury będą jadły odpowiedni pokarm. Pamiętajcie, to nawet nie chodzi o dobrostan, o to jak te kury chodzą, tylko właśnie bardziej chodzi tylko i wyłącznie o to, co te kury jedzą. To, ile kury mają miejsca, gdzie one sobie chodzą, czy są szczęśliwe, wpływa bardziej na dobrostan kur, na to, jak kury generalnie się czują, ale jeżeli chodzi o skład jajka i o to, jak wygląda żółtko, ma to mniejszy wpływ. Głównie chodzi o pokarm. Możecie zauważyć, im dacie kurkom więcej marchewki, im będzie więcej zielonki, tym to żółtko będzie miało ładniejszy kolorek. Także o tym też trzeba pamiętać. Co do jajek, słuchajcie, jeszcze to, co mogę wam podpowiedzieć, jeżeli wasze kury będą dziobały jajka, no to trzeba po prostu, najlepiej byłoby te jajka na bieżąco tym kurom zabierać, one w końcu się tego oduczą, ale lepiej mimo wszystko nie dopuścić do tego, żeby zaczęły te jajka dziobać, ponieważ do oduczenia będzie to dość trudne. Jeżeli kury nie niosą wam się w gniazdach, wtedy najlepiej położyć jakieś piłeczki ping-pongowe do gniazd, żeby kury wiedziały, gdzie te jajka mają nieść. I to powinno wam wystarczyć na początek. Gdyby się jeszcze jakieś pytania pojawiły, to piszcie, tematów jest bardzo dużo, natomiast macie w innych moich odcinkach, a dzisiaj tylko i wyłącznie takie podstawy dla osób, które w ogóle taką przygodę z drobiem chcą zacząć. Także o nieśności powiedziałem, o tym jak zacząć, co robić powiedziałem i to powinno wam jak najbardziej wystarczyć. Także na dzisiaj tyle, moi drodzy. Dzięki wielkie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.